Stefan! Stefan! Nie reaguje. Kiedy maluch powinien odwrócić głowę, kiedy rodzice wołają go po imieniu? Kochani, dziewięćdziesiąt procent dzieci robi to na skończony jedenasty miesiąc, jedenaście i pół. Połowa dzieci, czyli mówimy o tej normie średniej, na skończone osiem miesięcy, czyli między osiem i pół a jedenaście i pół powinniśmy zaobserwować, że maluch reaguje na imię. Kiedy w ogóle powinien odwrócić głowę na dźwięk, yy, szelestu, pergaminu? Kochani, według monachijskiej funkcjonalnej diagnostyki rozwojowej, kiedy zaszeleścimy pergaminem, już po skończonym piątym miesiącu maluch powinien szukać źródła dźwięku. Sprawdzajcie swoje maluchy, bo ocena neurorozwojowa to nie tylko duża, mała motoryka, ale to także rozwój poznawczy.